Ostatni dzień koszenia, czyżby? Bardzo prawdopodobnie. Bardzo, słuchajcie, prawdopodobne, że jest to ostatni dzień koszenia. A jeśli nie ostatni, to ostatni ym, we vlogach. Nie no, co ja robię? Ostatni we vlogu yy, ze mną, bo... O, teraz chyba wychodzi, dobrze. Teraz jest git. No, a dlaczego ostatni ze mną? No bo jutro ja będę siał prawdopodobnie, a tata tutaj będzie kończył ostatnią działkę, no bo dzisiaj się nie wyrobimy. No kurde, żebyśmy wyjechali wcześniej troszkę. Żebyśmy trochę wcześniej wyjechali, to by nam się może udało. O, pięknie wskoczyło. I super. Super. By nam się udało. Eee, I tak. Tak jak na ostatnim vlogu mówiłem. Tam mamy trochę słonecznika w, tym, w tej kukurydzy. Jeszcze z dwóch, przed, sprzed dwóch lat, zauważcie. Eee, I ten słonecznik pójdzie pewnie całości. Tam nie ma dużo. Tam są trzy hektary niecałe. Czyli trzy hektary? No tam chyba, no bo obkoszone jest w sumie, no to tak, ze trzy hektary. To pójdzie na tą przyczepę. Ale nie teraz, bo teraz ja ją zabieram. Jadę zaraz wysypać, bo już tu mamy trochę wysypane. Ta jest pełniutka. Mm. Ogólnie działka siedemnaście, dwadzieścia prawie hektarów. Eee, no i to już będzie, będzie, będzie pszenica. Eee, teraz kosimy tam D K C na pięciohektarowej działce. Podstawiłem właśnie patelnię. Eee, już dzisiaj stąd to trochę przywiozłem. Znaczy przywiozłem dwa zestawy, to nie jest dużo. Eee, M, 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 M. Średnia jaka na razie wychodzi. I co on będzie? To się okaże. No przywiozłem gdzieś już ile? trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt cztery tony? pięćdziesiąt pięć ton? Jakoś tak. Nie, jakoś tak. Więc szału nie ma. Czekajcie, wyjdziemy na razie na górę. Co tu się dzieje? Oho, ho!
Pełniutko, cholera. Dobra, to trochę może jak będę jechał, to obsiądzie. Nie będzie się sypać może. Tylko że no jest sucha. Jest strasznie sucha kukurydza. Zobaczcie, no to się jak zboże prawie. Nawet się kruszy, zobaczcie, jak jest pokruszona. Można by było odpuścić klepisko. No bardzo, bardzo sucha kukurydza. I ja nie wiem, czy tego nie na zmielenie nie damy od razu. To się okaże. Bo... Bo co? Wysypiemy to gdzieś trochę bardziej do boku i może nie wszystko, ale weźmiemy część, przewieziemy na halę w oddzielne miejsce i będzie do zmielenia. Bo jest suche po prostu. No i tam jeszcze mamy za tym laskiem, za tym polem osiem hektarów i właśnie te osiem hektarów jutro pewnie będziemy kończyć. Ja będę siała, tato, dla taty tylko podstawię dwie przyczepy. On to nakosi, bo to te osiem hektarów pewnie w dwie przyczepy wejdzie. To jest smutne. Nie no, nie no, może i nie wejdzie. Sobie jeden kursik zrobi najwyżej. Eee... A ja się skupię na jęczmieniu, bo trzeba ten jęczmień w końcu posiać, żeby to jeszcze we wrześniu się wyrobić. Eee, i... i mieć go z głowy. A i w przyszłym tygodniu pewnie jeszcze tam mamy dwa dni koszenia. Eee... Już nie na swoich działkach. Eee... I pod koniec tygodnia będziemy się szykować pewnie do pszenicy. Pszenicę w sumie tam na jednej działce bliżej gospodarstwa, na dwudziestu hektarach, to ja będę mógł siać już nawet w przyszłym tygodniu, bo tam jest przygotowana tak naprawdę, przywieziona gnojowica i w ogóle. Więc no, zobaczymy. Dobra, podjedziemy. A, jeszcze, by nie zapomnieć, stopę podporową ciągnąć. Sobie tak na drodze zostawimy na razie i pójdziemy do, do taty. Chociaż może ja z tamtej strony zostawię, no. Przejedziemy. Lusterko muszę poprawić. O, lampa gdzieś się zahaczyła. Dobra, na razie gasimy.
No tutaj pewnie trochę lepiej sypie niż na tej działce. No suche to jest, suche. To osiemset akurat taka do transportu jest, wiem, powiem wam. No i słuchajcie, teraz kończymy koszenie. W przyszłym tygodniu będzie oficjalny koniec. No, a jeszcze co? Jeszcze... O kuźwa. Wy tego nie będziecie widzieli. No to jest daleko. Ale o tam, o tam, tam, tam widać sieczkarnię. Jeszcze sieczkarnia jeździ. Już o tej porze, czy w tej, tym roku, o, yy, pod koniec września to jest dosyć niespotykany widok. No a w przyszłym tygodniu, jak już skończymy, to w końcu się weźmiemy też za uprawki polowe. <clears throat> Ma do nas dojechać też dosyć ciekawa maszyna z Agrotomu. Taka, która gdzieś tam yy, w przypadku uprawy pasowej czy uproszczonej yy, się sprawdza. Możecie zgadywać, co to przyjedzie. Po bednarach miała jakoś przyjechać, więc, <clears throat> więc pewnie, pewnie niedługo będą dawali znać. No i będzie można wziąć w końcu te uprawki polowe, polowe zacząć. I wapno, i, i talerzowanie. Bo jeśli chodzi o na przykład gnojowicę, to, to już na ostatni rzut tam przed y, ograniczeniami, o tak powiem. <clears throat> Przed tymi ostatnimi, ostatni, ostatnimi dniami możliwości, gdzie jest możliwe wywożenie gnojowicy, to wtedy jeszcze powozimy, bo tak to wszystko poszło e, czy wcześniej pod rzepak, czy teraz pod y, pszenicę. Tam było dwadzieścia hektarów pszenicy, tam poszło trzydzieści beczek gnojowicy. No jeszcze jest ta gnojowica oczywiście, ale to pójdzie później. No ewentualnie jeszcze może zawieziemy gdzieś tam pod pszenżyto jakieś, bo gdzieś tam działkę na pewno będziemy mieli jedną lub dwie.
No tutaj zobaczcie, czysto ładnie. A zobaczcie tam, no tam zresztą widać, tak? Widzicie? No są, yy, widać, że jakieś zachwaszczenie wtórne było. Ten sam środek, tu nic nie ma, nie? Prawdopodobnie ten sam dzień wykonania zabiegu. Bo to za jednym razem yy, było pryskane, a jak nie, to za, yy, drugim opryskiwaczem, ale też sam tego samego dnia. No. Wrzesień, nie? A taka kukurydza sucha. To są dopiero dylematy, słuchajcie, że nie wiemy, czy suszyć ziarno, czy je od razu skarmiać. Bo też wiecie, jak nie ma problemu wziąć parę łyżek tej kukurydzy, która jest, no ma, dajmy na to dwadzieścia, bo gdzieś coś takiego pewnie ma, może niecałe. Yy, i to skarmić, ale jak już wziąć większą ilość, no to już może być problem taki, że gdzieś tam na tej hałdzie może nam się zacząć psuć delikatnie, nie?
Dla taty się rozjebało trochę. Jaki to Warta, tak?
Warta, no.
Śruba to sporo, nie?
No identyczny, no, identyczny.
Tak?
Tak.
Którego ten Fendt?
piętnasty rok. dziewięć lat to się...
No to może być pierwszy akumulator.
Pierwszy, pierwszy, no to widać, znaczy widać, no.
To jest...
Oryginalny siedzi fendowski.
No.
Nikt tam raczej by drugiego nie wsadzał, no.
Fendowski naklejka, ty. Oni kupują akumulatory, a...
Tak.
No i to akurat będzie na tamtę przyczepę. Nie, dwa kółka zrobić, może i dwa kółka to będzie.
Tam zbiornika to może będzie mało na tą dwuosiówkę, co? Czy wejdzie?
Co?
Czy zbiornika będzie mało na tą dwuosiówkę? Całego chyba, nie?
Za dużo.
Myślisz?
A. To jeszcze ja jedno kółko zrobię i powinno wystarczyć. Pojechał. I to wejdzie w ten.
Zobaczymy. Patelnię.
No, patelnię. A tamto przyjedziesz, to na te większe damy tam z tym, ze słonecznikiem, a te małe, jak będzie, to tam tego
Z tym słonecznikiem? A, no, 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 no.
Adama tego, do wojska. To kiedy urodziny macie?
Biały. Akurat dobrze przybliżyłem, dziewięć ton pokazało. <laughs>
Nie, no bo tutaj pokazuję, bo...
Tutaj w miarę jeszcze, no. Jedna z lepszych działek będzie może. Ale słuchaj, cholera, nie? Tutaj wiesz.
Tak. O, widzisz?
Prze...
Jutro się skończy żniwa, jak się przyjdzie.
No tak.
Ty będziesz siał, a ja koszę. Tam będzie trzy przyczep. Jeden kurs trzeba zrobić. To ja sobie zostawię kombajn.
No, góra, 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 trzy przyczepy. A może...
Albo nawet, albo nawet może.
Co?
Bo co jeszcze zostało do siania?
No jęczmień tutaj i tego u teścia. To jest czternaście piętnaście hektarów i pszenica.
Pszenica.
No ale pszenica to w przyszłym tygodniu. Tam na tym kawałku w Jesienie. A tutaj jeszcze trzeba i potalerzować tego, to odleży trochę po talerzowaniu.
No.
No gdzieś za... Nie w przyszłym tygodniu, tylko jeszcze raz.
No, no to nie, no to lepiej jak ty będziesz siał. To będziesz piętnaście hektarów, nie?
No.
To trochę zejdzie. No chociaż tam u teścia to też równy kawałek.
Tam się to pójdzie. Tylko tam trochę klina jest.
Co?
Trochę klina jest tam.
A tam tu się wysypie, to można z parę łyżek wziąć tam, no nie wiem, z dziesięć ton na halę położyć do mielenia. Tej kukurydzy. No jak ona ma z dziewiętnaście płatności?
Która?
No ta co? No teraz nawet co kosimy, to jest super.
A, to tam lepiej jest też ze słonecznikiem.
Ale ze słonecznikiem to pewnie trochę wilgoci weźmie. Słonecznika. A może i nie. No to zależy jaka będzie, no. A jak będzie sucha, to ze słonecznikiem do mielenia od razu. Jeszcze energetyczna bardziej będzie.
No kurde, zobacz, zielska nie ma nic.
No, czyściutko.
Trafiło jakoś tak, że było.
Ale to w tym samym czasie było pryskane co tam, nie? I tam trochę jest tego zielska, tu nie ma nic.
No.
O, o, o. No uważaj, bo można o te kaczany się potknąć. No głosiówka nie jest w stu procentach pewna, pełna. Pewna jest, ale nie jest pełna. Więc yy, moglibyśmy jeszcze trochę nasypać, a pominął rządek to to. E, moglibyśmy jeszcze tam trochę nasypać bez problemu. E, ale to, to co mamy dzisiaj kosić i tak wejdzie w, w ten zestaw, co mam, bo z nim wrócę. I w tamtą patelnię. Dobra, a my ruszamy na gospodarstwo się wysypać. Już patrzę, tak się zbliża wieczór. No. Będziemy jechali bliżej tej sieczkarni, o której mówiłem. Może będzie, będzie widać coś na tym na nagraniu.
Słuchajcie, włączamy koguty i to jest takie... Mm, taka sprawa z tymi kogutami dosyć kontrowersyjna, bo widzę, że są osoby, które twierdzą, że jak ktoś jeździ po ulicach na kogucie, to jest yy, to bezsensowne i w ogóle. Z jednej strony, no jest to niby niezgodne z prawem, tak? Bodajże. Nie zagłębiałem się w tym. Ale z drugiej strony ja osobiście uważam, że jeżeli te koguty mamy, one nikomu nie zaszkodzą, a wbrew pozorom stajesz się na tej drodze bardziej widoczny, bardziej wpadasz w oko. Bo gdzieś tam zza krzaków ten kogut może się przebić, błyśnie dla kierowcy. Ty wyjeżdżasz na przykład, nie wiem, właśnie z takich, za takich krzaków, ten kierowca jedzie dosyć szybko, nie widzi ciebie i możecie się zderzyć, tak? Bo wy wyjeździcie, bo też nie macie pewno, nie widzicie dokładnie. A gdy on zobaczy, że coś tam błysnęło, to też trochę zwolni, więc uważam, że to jest yy, przydatne. Może w transporcie, jak w transporcie, wiecie, no po, po, po drogach jakichś tam y, lepszych, asfaltowych, to tam nie robię to różnicy. Na takich bocznych, y, żwirowych może bardziej. No ale y, bardziej już takie chodzi mi o to, żeby z maszynami na przykład, nie? Jakieś pługi, y, czy, czy po prostu duże maszyny y, uprawowe, które się gdzieś tam ciąga, siewniki. No dobrze, jak jest ten kogut, mi się wydaje, że wtedy inaczej też yy, inni uczestnicy ruchu drogowego patrzą na nas, że w sensie jeżeli jest ten kogut, to trochę się gdzieś tam z tyłu głowy lampka zapala, że a może tam trzeba by było uważać, bo tam coś wystaje czy coś, więc nie do końca jest to, mi się wydaje, też tak, takie złe, jak to niektórzy mówią, że bez sensu na tych kogutach jeździć, że debil i w ogóle. Więc to jest takie moje w tym temacie zdanie. Oczywiście no w polu na kogutach się nie jeździ. Ja teraz mam tylko dlatego, żeby nie zapomnieć włączyć ich przed wjazdem na trasę. O, tam widzicie? Tam jest e, sieczkarnia. Kurde, że ktoś o tej porze jeszcze się e, zdecydował na koszenie na kiszonkę, gdy kukurydza jest tak wysuszona, że nie wiem, co z tej kiszonki będzie w ogóle. I tu nie można mówić, że ktoś nie na przykład czekał, bo nie było terminów. Nie, nie, to jest yy, pierdzielenie tylko, bo, bo tych sieczkarni nie widać już od dwóch tygodni u nas. Więc te terminy musiały być. O, a tu mamy nasz rzepak, słuchajcie. Nasz rzepak, który wygląda dosyć ładnie, przynajmniej w mojej subiektywnej opinii. Mm, bez znajomości tego, jak rzepak powinien wyglądać dokładnie, bo to jest pierwszy rok, tak, nasz z rzepakiem. I tak to się prezentuje.
Na pewno jest to najlepsza działka z rzepakiem, na której wygląda najlepiej. Bo tutaj po prostu było więcej trochę wody. No niewiele więcej, ale było, wschody były szybkie, najszybsze siano na końcu, a najszybsze wschody, o tak powiem. To już mówi samo za, sie-, samo za siebie, tak? Na dużych kawałkach, słuchajcie, to można robić wydajność trionem. Mówię tu o hektarach, nie o tonach, bo o tonach w tym roku to nie da się mówić. Ja zabieram ee, dwuosiówkę tam chyba, nie wiem, półtora zbiornika, czy dwa zbiorniki są. Ee, tato kończy to i jeszcze jedzie tam po drodze, zajedzie na jeden do domu na jeden kawałek. Mm, a to oddzielnie sypiemy na jedną przyczepę z tym właśnie słonecznikiem. Zobaczcie, sporo go tutaj jest. I później wiecie, jakbyś była sprzedaż, to by można, mogli mówić, że o, inne ziarna i już trzydzieści złotych w dół na przykład na tonie, nie? Więc po co? Mamy trzodę i od tego ta trzoda jest, żeby coś takiego zeżarła. Taki bonus energetyczny będzie dla niej w kukurydzy. Delikatny. Eee, dobra. Jedziemy. Słuchajcie, na takich kawałkach, tak jak mówiłem, można robić wydajność hektarów na godzinę. Eee, bo dzisiaj przyjechał tata tutaj może o dwunastej. Zaczął kosić o dwunastej. Mamy godzinę szóstą, czyli sześć godzin. Skoszone mamy, e, już wam mówię, czekajcie, dwadzieścia dwa hektary? dwadzieścia jeden hektarów, bo to jeszcze to dokosi, czyli dwadzieścia jeden hektarów e, w sześć godzin, z czego sypanie było w, sypane było w miejscu, tak? No bo cały czas mnie nie było, nawet ani razu nie sypaliśmy w trakcie jazdy. Więc no, bardzo ładny wynik. Jak byłby non-stop odwóz, to śmiało jeszcze pewnie z dwa trzy hektary naleciały. Tym oto sposobem będziemy, słuchajcie, kończyć pomału te tegoroczne żniwa na swoim, na swoim areale. Zostanie na jutro osiem hektarów. sto pięćdziesiąt pięć skoszone. Szału nie ma. Dobrze, że chociaż cena jest w miarę na suchą, przynajmniej w naszym rejonie. Obecnie, no tak jak chyba już wspominałem, na wolnym rynku, czyli rolnicy tutaj odkup-, kupują od nas tutaj dużo kukurydzę, sprzedajemy po osiemset pięćdziesiąt złotych, więc to jest dobra cena.
E, jakby byłby, jakby, jakby był normalny rok, byśmy dostali wilgoci trochę, e, to byśmy nawet ładnie zarobili na kukurydzy. Nawet bardzo ładnie, bo jakbyśmy zebrali siedem ton na sucho, no to zobaczcie już, y, ładny zarobek się robi przy tej cenie. Ale cena pewnie pójdzie w górę jeszcze, bo to może być tak, że tego towaru nie będzie, bo, bo ziarnówek u nas jest mało, bardzo mało, w porównaniu do tego, co było y, rok wcześniej y, i dwa lata wcześniej. Więc y, zobaczymy. Zobaczymy. Ja myślę, że dziewięć stówek będzie pewnie do osiągnięcia za kukurydzę. Ale póki co jest to osiemset pięćdziesiąt i też nie jest źle.